Liga Średniaków. Czas zacząć. Tutaj grają ci, którzy awansowali z zapleczów. Czyli chodzi mi teraz o ligę angielską. Lig angielski, czyli lig angielskich, francuskich, hiszpańskich, niemieckich. To właśnie zagrałem zespoły z zaplecza. Wyjątkiem są Niemcy i Hiszpania, gdzie dołożyłem jeszcze zespół, który spada z, z, z ostatniego miejsca, czyli Schalke zero cztery i i w sumie nie wiem. Chyba Eibar, Eibar, no, spadkowicze. Oczywiście Legia Warszawa, wylosowałem grupy. Zagramy z, z Rangersami, Leganes i Steauą Bukareszt. Czyli dawną Steaua Bukareszt. Zagra Legia Warszawa. No to możemy zaczynać. Ligę Średniaków. Czas zacząć. Liga Średniaków. Pierwszy mecz z Steauą Bukareszt. To jest zespół Legii Warszawa. To jest, tak ustawiłem zespół Legii Warszawa. Na klasie, na klasie światowej będę grał. Zaczynamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu.
Gramy na wyjeździe.
Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a razem ze mną na stanowisku komentatorskim Jacek Laskowski.
Liga Średniaków.
Dzisiaj czeka nas tutaj mecz fazy grupowej UEFA Champions League. Obie drużyny już gotowe, sędzia również. Lada chwila, wszystko się zacznie. Tak, to pierwsze spotkanie fazy grupowej UEFA Champions League i pewnie nikt jeszcze nie myśli o finale, ale żeby odnieść w tych rozgrywkach sukces.
Hymn Ligi Średniaków. Hymn. Teraz było niebezpiecznie.
No. Mieliśmy też swoje okazje, dwa, oddaliśmy dwa strzały groźne. My. Gol!
I mam nadzieję, w pełni przez większość
jeden zero. Tak jest. Jest po prostu nie wiem, co się stało, ale jesteśmy naprawdę kozakami.
Spójrzmy może na powtórkę. Brawa za strzelenie tej bramki, ale popatrzmy, jak łowco się na skrzydle.
Taka akcja. Zobaczcie sami, jak to pięknie uderzył.
Obrońcy nie zareagowali należycie, dopuścili do dośrodkowania, a każda piłka w pole karne.
Pekhart. To jest kozak.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
No i chuj w dupę. jeden do jednego.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja. Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi. Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje?
Jest świetna okazja z, z, z narożnika boiska. Ależ ulga w końcówce pierwszej połowy. Jest jeden do jednego.
Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry.
Koniec pierwszej połowy. Statystyki. Dobre. Zmiana. Jest! Jest, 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 jest. Hołownia, ten, który wszedł. Obrońca. Lewy obrońca.
Popatrzmy na powtórkę, skoro jest taka możliwość. Futbolówka wpadła
Widzicie, jaka ładna akcja? Bardzo ładna akcja. Po kontrze. Bardzo taktyczna kontra. Nie taka kontra szybka, tylko taka dokładna, z taktyką. Był kontratak bardzo taki skuteczny. Hołownia. Mateusz Hołownia.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego.
Było blisko. Pekhart. Siatka, siatka strzeli.
André Martins. Ładna akcja teraz była. Rzut rożny.
I mieli spokojne ostatnie minuty.
Coraz bliżej zwycięstwa. Wija.
Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku.
Zmiana. Mamy to! Pierwsze trzy punkty w tej lidze średniaków.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie.
Zwycięstwo. Brawo Legia. Następny mecz z, z, z Rangersami. W pierwszej kolejce. Schalke trzy zero wygrało. pięć zero Benfica. Rangers wygrało. Grupa H. Brawo Legia. Zapraszam na kolejnego mecz z Rangersami.